Witam. Często zadajemy sobie pytanie, jak funkcjonują duże firmy lub jak nasi rodzice zarządzają finansami w czasach kryzysu. Te osoby muszą być bardzo przedsiębiorcze. Zapytajmy się ich, jak zarządzać przedsiębiorstwem, aby nie upadło. Przeprowadźmy teraz wywiad z przedsiębiorczą panią domu. Pani Aniu, jak w czasach kryzysu zarządzać finansami gospodarstwa domowego?
No muszę powiedzieć, że nie jest to prosta sprawa, ale wszystko można ogarnąć. Przede wszystkim staram się zbadać nasze finanse na początku miesiąca, jaką kwotą dysponujemy na cały najbliższy miesiąc. Przede wszystkim najpierw spłacam płatności, które są obowiązkowe, czyli opłaty za gaz, prąd, wodę i inne tego typu opłaty. Bo ważną rzeczą, myślę, jest w kryzysie, aby nie narobić sobie długów. No i resztę pieniędzy, która zostaje, przekazuję na utrzymanie domu, na karmienie rodziny, co przy dzisiejszych cenach żywności jest sprawą taką wartą przemyślenia. Dlatego dobrze jest się zorientować w sklepach, z których korzystam, gdzie są dobre oferty cenowe, aczkolwiek też należy unikać cen najniższych, bo towary bardzo tanie często okazują się mało warte.
Witam. E, Przed chwilą dowiedzieliśmy, jak e, zarządzać e, finansami gospodarstwa domowego. Teraz porozmawiamy z przedsiębiorcą, który założył własną firmę i, i zadałem mu kilka pytań. Panie Andrzeju, czy w dzisiejszych czasach trudno jest być osobą przedsiębiorczą i prowadzić własny biznes?
Oj tak, w dzisiejszych czasach, szczególnie <clears throat> w okresie kryzysu światowego, który przeżywamy wszyscy, jest, jest to, jest to trudne, ale możliwe. Podstawowym warunkiem prowadzenia biznesu, czego dowiedziałem się przez lata własnych doświadczeń, jest, jest prowadzenie go uczciwie, to znaczy uczciwie w stosunku do klienta, a przede wszystkim do, w stosunku do pracowników. I, i staram się z tymi zasadami właśnie prowadzić firmę i, i dzięki Bogu mi się to udaje przez, przez już prawie dwadzieścia lat.
Mhm. Jak dobrze zarządzać finansami, aby mieć duże zyski?
W dzisiejszych czasach, w czasach kryzysu osiągać duże zyski to jest raczej niemożliwe. To jest e, e, prowadzenie działalności w sposób nieuczciwy, to można, można osiągać duże zyski, ale żeby w ogóle utrzymać się na rynku i, i, i rozwijać swoją działalność, to wystarczy być uczciwym w tym, co się robi. No i inwestować tam, gdzie spodziewamy się, że te dochody czy zyski będą, będą y, przychodzić. Także y, ja mam y, działalność y, poligraficzną, druk cyfrowy i w tym momencie bardzo dużo inwestujemy, ale inwestujemy z, z dużą taką przeprowadzaną wcześniej analizą rynku. Jest bardzo duża konkurencja na rynku. Musimy inwestować w urządzenia, których konkurenci nie mają. Pod, kupujemy urządzenia pod konkretnych też klientów. Także jest to możliwe, ale, ale na pewno nie w ciągu kilku najbliższych lat nie będziemy się spodziewać jakichś oszałamiających zysków, ale mam nadzieję, że utrzymamy się na rynku.
Dobrze, w takim razie dziękuję za, za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Rozmawialiśmy z osobami przedsiębiorczymi, które na swoim polu działania odniosły sukces. Firma pana Andrzeja działa prężnie od dwudziestu lat. Gospodarstwo domowe nie jest w sensie dosłownym przedsiębiorstwem, ale także wymaga aktywnego działania, by dobrze funkcjonowało. Osoba przedsiębiorcza to osoba aktywna, przezorna i odpowiedzialna. Działanie w konkretnej dziedzinie wymaga odpowiedniej wiedzy i kreatywności. W firmie ważną cechą jest umiejętność kierowania ludźmi. W tej kwestii bardzo ważna jest wspomniana przez pana Andrzeja uczciwość. W działaniach przedsiębiorczych ważna jest też odwaga i intuicja, która pozwala na podejmowanie trudnych i czasem niepewnych decyzji.